Dobry wieczór Państwu ze studia W P S Production mówią do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.
Dzisiaj piątek dwudziestego marca i o tyle to jest ciekawy dzień, że w dniu dzisiejszym zakończył się szczyt Unii Europejskiej, dwudniowy szczyt Unii Europejskiej, który miał zdecydować o tym, czy Unia będzie kontynuowała, czy też zawiesi, czy zakończy sankcje w stosunku do Rosji, których pretekstem i powodem według interpretacji Unii Europejskiej była pomoc Rosji w stosunku do separatystów we wschodniej Ukrainie. W związku z tym, że zinterpretowano to jako naruszenie przez Rosję memorandum budapesztańskiego, które w latach dziewięćdziesiątych określało pewne strefy wpływów, które były między innymi następstwem tego, że Ukraina została pozbawiona broni atomowej. I to miało oznaczać, że zachowuje się pewne status quo, to znaczy NATO szanuje suwerenność Ukrainy, Rosja szanuje też suwerenność Ukrainy i Ukraina rozwija się jako kraj suwerenny, niezależny i pozbawiony jednocześnie broni atomowej. No ale okazuje się, że te warunki zostały tak naprawdę naruszone nie przez stronę rosyjską, tylko przez stronę zachodnią, dlatego że pomimo tego, że deklarowano, iż NATO to jest pakt obronny, że NATO to jest pakt, który nie ma w ogóle na myśli angażowania się czy ingerowania nie tylko militarnego, ale teraz współczesna wojna to przecież nie jest tylko obecność karabinów oraz sprzętu, tylko to jest wojna informacyjna, wojna psychologiczna, przygotowanie społeczeństw, dezorientacja, dezinformacja, chaos społeczny, chaos gospodarczy, to wszystko, z czym mamy do czynienia współcześnie w Ukrainie, to spowodowało, że mogło dojść do wydarzeń krwawych w rezultacie na terenie Ukrainy. Oczywistym jest, że Rosja w jakiś sposób musiała na to zareagować, dlatego że to było już naruszenie pewnego status quo w tej części Europy, a groziło to nie tylko chaosem na Ukrainie, ale też ulokowaniem baz amerykańskich na Krymie, w bardzo strategicznie ważnym punkcie na wybrzeżu Morza Czarnego.
No, bo Rosja byłaby odcięta od Morza Czarnego. Ale wróćmy jeszcze do tych sankcji, od których z- z- zaczęliśmy. Komunikat na temat tych sankcji był dość lakoniczny, że one są utrzymane, prawda? Bo one mają funkcjonować chyba do końca czerwca, te narzucone do tej pory sankcje.
No tak, to w dniu dzisiejszym te komunikaty brzmią tak, w zasadzie są dwie cechy, to znaczy widać, że nie ma żadnej jednomyślności, to już wiadomo, że nie ma jednomyślności, są dwie a nawet prawie chyba trzy stanowiska w ramach Unii Europejskiej. Są kraje, które są zdecydowanie przeciwne kontynuowaniu sankcji, czyli Włochy, Hiszpania, Węgry, Grecja. Są kraje, które, jak no ważne kraje, Francja i Niemcy, które mówią, że należy no, w pewien sposób bardzo elastycznie, ale nie, niezbyt agresywnie reagować na sankcje, sankcjami na, na politykę rosyjską, bo sprawa nie jest tak bardzo jednoznaczna, jeżeli chodzi o sytuację na Ukrainie o, i, i, i o to, kto tutaj zawinił. A poza tym no, w grę wchodzą interesy gospodarcze też bardzo. No i to, żeby nie ulegać tej presji tego szowinistycznego nurtu y, jastrzębi neokonserwatywnych inspirowanych przez syjonizm z, Waszyngtonu.
Z Waszyngtonu.
Z Waszyngtonu. No i istnieje też grupa krajów, które są bardzo instrumentalnie traktowane i pełnią rolę jastrzębi tutaj w Europie i niestety do tych krajów należy Polska i Litwa.
No tak, bo taką rolę nam wyznaczono. Ale tak jak ja zrozumiałem ten komunikat, to no, przedstawiciele państw wchodzących w skład Unii Europejskiej będą musieli się spotkać jeszcze raz, żeby, to chyba w czerwcu, żeby podjąć decyzję wtedy rzeczywistą, jak to z tymi sankcjami.
Tak, tak.
A zdaje się, że ten szczyt obecny chyba był zdominowany przez zupełnie inną sprawę. Chodzi chyba o Grecję i ewentualne jej opuszczenie strefy euro, bo to jest, <laughs> to jest dramat dla Greków.
No tak, bo to, bo to jest jak gdyby wyciągnięcie jednego z klocków w tej piramidzie, która może grozić tak naprawdę zawaleniem się całego tego pomysłu Unii Europejskiej, Unii Walutowej i tak dalej.
Tak. Będą wypadały te państwa tak jak klocki w, w dominie będą się przewracały. Ale wracając jeszcze do tych sankcji gospodarczych, to no powiedzmy sobie tak, że <clears throat> czy te sankcje, znaczy odpowiedzmy sobie na takie, znaczy odpowiedzmy sobie na takie pytanie, czy te sankcje są gospodarcze, czy są one dla Rosji w jakiś sposób szkodliwe, wyjąwszy cenę ropy i spadek wartości rubla.
One mają w takim wymiarze spektakularnym taki szokowy charakter, jeżeli chodzi o społeczeństwo na krótko rosyjskie, prawda, bo niektórych towarów zabrakło na rynku, ale z drugiej strony przy tym ponad blisko dziewięćdziesięcioprocentowym poparciu polityki Putina przez społeczeństwo rosyjskie szybko przetrawiło, dlatego że uznało, że to jest konieczna ofiara, żeby zachować suwerenność i niezależność polityki rosyjskiej i dlatego ten skutek został zupełnie mało dotkliwy dla Rosji, tak w moim odczuciu.
No, a poza tym Rosja może podpisać umowy handlowe z innymi krajami spoza Unii.
Tak, tak i to następuje, bo, bo trzeba powiedzieć od razu, że to, na co Tak naprawdę niechcący sankcje spowodowały wzrost skłonności modernizacyjnych w Rosji. Rosja się musi przestawić i się przestawia bardzo szybko. Okazuje się, że bardzo szybko też w tym układzie gospodarki rynkowej i na przykład brak polskich owoców i warzyw i europejskich, no bo też brak hiszpańskich pomidorów, włoskich pomidorów, owoców z Hiszpanii i, i z Włoch, mleka, czy tam mięsa z, z Belgii i z Holandii, wyrobów mlecznych też z Polski i mięsa z Polski spowodowało, że Rosja szybko sięgnęła do innych rynków i na przykład pojawiły się, z tego co ja wiem, na przykład od razu jabłka z Turcji, jabłka z Iranu. Być może część to idzie takim okrężnym ruchem <laughs> i jest to część jabłek z Polski, ale bardzo dużo jest to jabłek rzeczywiście z upraw w Turcji i w Iranie. I w Iranie. I to będą rynki, tak naprawdę rynek rosyjski będzie zajęty przez nowych dostawców i polscy producenci muszą się z tym liczyć. I tu jest dopiero właściwa ocena tej nieroztropnej polityki rządu polskiego.
No nie tylko polskiego, bo to <laughs> jeśli chodzi o te sankcje, to tracą również i inne kraje. W Belgii na przykład, w Grecji, na, na Węgrzech, Niemcy, Francuzi, Hiszpanie, tak, tak.
No w Hiszpanii.
Te sankcje odbijają się właściwie czkawką tutaj. I no, sytuacja jest o tyle niekorzystna, bo kto będzie wyrównywał teraz straty w rolnictwie z powodu sankcji wprowadzonych przez, no przez kogo? Przez Waszyngton, bo to na żądanie żydostwa, międzynarodowego Żyda z U S A są te sankcje utrzymywane. Stąd można iść dalej i wyprowadzić kolejny wniosek, że rządzący na przykład w Polsce realizują i popierają sankcje w interesie żydostwa amerykańskiego. Natomiast lekceważą interes polskich producentów. Rekompensat domagają się producenci z krajów Unii Europejskiej. I to jest właściwie absurdalna sprawa, dlatego że te rekompensaty będą wypłacane z pieniędzy, jakie każde państwo wpłaca do Unii Europejskiej, czyli z naszych podatków. I to jest przecież jakiś absurd. Powinniśmy w takiej sytuacji, jeśli z Rosją wojnę chce prowadzić międzynarodowy Żyd, chce wobec Rosji stosować sankcje gospodarcze, powinien nam zwrócić pieniądze. Powiedzmy w takim razie Żydzie, międzynarodowy Żydzie, żydowska światowa finansjero, zapłać nam rekompensatę za poniesione straty w związku z twoimi sankcjami, w związku z twoją wojną.
No tak, no to, to jest bezwzględnie, że to jest oczywiście pełna nieodpowiedzialność i lekceważenie interesów gospodarczych, zarówno takich krótkookresowych, jak i długookresowych, bo w krótkim okresie czasu to rzeczywiście brak dochodów na poziomie takim, jak to było w poprzednich latach z eksportu polskiej żywności na rynek wschodni, ale co jest najważniejsze, to jest w tym długim okresie czasu groźba wyeliminowania w ogóle polskich dostawców z rynku rosyjskiego.
Czyli my ponosimy, my ponosimy straty.
Utracenie konkurencyjności.
I, i, i jakie z tego mamy poza tym korzyści? Czy mamy jakieś korzyści polityczne? Też nie.
No nie, no nie ma korzyści politycznych, dlatego że e, zawsze zadaję to pytanie, co jest tak bardzo pociągająco w tym szowinizmie ukraińskim i w tym zupełnie bezrefleksyjnym, awanturniczej polityce rządu w Kijowie, żeby Polacy mieli temu sprzyjać. No to nie, nie ma nic, co uzasadnia polski upór oraz pójście w zaparte.
No właśnie. A teraz jeśli chodzi o tę cenę ropy. Już cena ropy zaczyna iść powoli w górę. Dlatego, że zbyt długo utrzymywano sztucznie jej cenę i to się niekorzystnie również odbija po stronie no, właścicieli przedsiębiorstw handlujących ropą, no, czyli przedsiębiorstw żydowskich w świecie zachodnim. Oni nie są w stanie tego utrzymywać. Spadek celowy, spadek wartości rubla, który spowodowany został przez zmowę banków zachodnich,
Chociaż trzeba od razu zaznaczyć, że zatrzymany. Rubel już się ustabilizował.
tak, tak, też nie jest korzystny dla Zachodu. To jest tak jak z tym przysłowiowym kijem. Każdy kij ma dwa końce. Ale na przykład w dalszym ciągu utrzymywane są no, wymiana handlowa, wymiana informacyjna w przemyśle kosmicznym między Rosją a Zachodem. Czyli są dziedziny, w których sankcje nie występują. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że ja się zastanawiam, czy przede wszystkim jeśli chodzi o te sankcje, które kraje europejskie, sankcje gospodarcze w stosunku do Rosji wprowadzają, czy ich rzeczywistym celem nie jest niszczenie rolnictwa w Europie. Bo jest to na pewno związane z tą umową, którą Unia Europejska ma podpisać z U S A dotyczącą strefy wspólnego obszaru handlu.
No tak, no to jest czyszczenie prawdopodobnie pola dla firm amerykańskich, które stoją przed problemem słabej dynamiki rozwoju Stanów Zjednoczonych, no zagrożonej polityki czy wartości dolara, bo przecież ten rosnący trend dolara jest bardzo spekulacyjny i krótkookresowo wywindowany, on jest nie do utrzymania. Wysoki kurs dolara w długim okresie czasu. Niektórzy nawet mówią, że to są przedśmiertelne drgawki dolara przed tym, jak utraci definitywny status waluty światowej, bo on już został tak podważony przez powstanie wspólnego banku między Chinami, Rosją i, i państwami w ogóle BRICS.
Tak.
I tym desperackim ruchu wywołany jest ten, między innymi ten, to zamieszanie na Ukrainie, ale tam jest też jeszcze jeden bardzo ważny moment, jak gdyby niedoceniany albo przemilczany. Musimy mieć świadomość, że zasoby żyznych gleb Ukrainy, na przykład jedna czwarta światowych zasobów czarnoziemów to są czarnoziemy Ukrainy. To jest bardzo żyzne obszary gospodarcze i w tym okresie teraz tego chaosu tak zwanego trwa przyspieszony akt przejmowania własności ziemi, tych gruntów przez wielkie korporacje z sektora rolnego, a głównie amerykańskie, Monsanto, Cargill, produkujące zarówno produkcję żywnościową, jak i środki ochrony roślin i tak dalej, i tak dalej. To są wielkie korporacje amerykańskie, które wchodzą i przejmują grunty Ukrainy.
Ale myliłby się ten, kto by myślał, że przejmowane są one po to, żeby tam zacząć uprawę roli ponownie. Nie, ponieważ w Europie, w Unii Europejskiej są dopłaty za odłogowanie ziemi. W tej chwili znacznie mniej mamy ziem uprawnych w całej Europie niż dwadzieścia lat temu. Czyli generalnie chodziłoby o to, żeby produkcję rolną utrzymać w pewnych określonych rękach.
No tak, ale właśnie tak, właśnie kontro- główny cel to kontrolowanie tych, tych zasobów, tych, bo to jest jak gdyby niepozwolenie na to, żeby ewentualnie kraje mogły być niezależne żywnościowo oraz żeby napływ żywności występował poza kontrolą wielkich korporacji, które są no, zintegrowane z kompleksem wojskowym Stanów Zjednoczonych.
Dostaw żywności. Żeby no, na przykład właśnie te wielkie banki zachodnie wykupiły sporo ziemi w Ameryce Południowej i stamtąd będzie dostarczane rolnictwo, znaczy produkty rolno-spożywcze do Europy, tak, tak również i do Stanów Zjednoczonych. A więc będzie można tę ludność krajów zachodnich trzymać za twarz, brutalnie, przez dostarczanie bądź niedostarczanie żywności, w dodatku genetycznie zmodyfikowanej, której znacznie mniej się produkuje w Europie niż, na, niż produkują to Stany Zjednoczone, które zniszczyły nawet swoje rolnictwo. Tam w tej chwili jest tylko około pięć procent farmerów, którzy posiadają ziemię. Reszta jest w rękach banków. Do farmerów wysyła się drony, które do nich strzelają, jeśli odmawiają stosowania zmodyfikowanych pasz bądź nawozów.
Czyli można powiedzieć, tak reasumując na szybko, że ten proces chaosu na Ukrainie oraz sankcji gospodarczych to de facto w konsekwencjach proces antynarodowy w stosunku do krajów europejskich, można powiedzieć nawet antycywilizacyjny w stosunku do pewnych celów gospodarowania, dlatego że wielkie koncerny, wielkie korporacje ponadnarodowe, opanowane głównie przez kompleks finansowy żydowsko-anglosaski, starają się zachwiać normalnym procesem gospodarowania, normalnym procesem przyrostu demograficznego, czyli zachwiać stabilną polityką międzynarodową i de facto to nie jest w interesie żadnego z krajów ani europejskich, ani światowych, dlatego że pozwolenie korporacjom amerykańskim na samowolę oraz na to ludobójcze wręcz działanie powoduje, że przyszłość byłaby niepokojąca, gdyby miało zwyciężyć to myślenie światowego lichwiarsko-żydowskiego kompleksu, który chciałby na tej przestrzeni europejskiej spowodować chaos, dezorganizację i de facto przyczyniać się do zahamowania rozwoju gospodarczego krajów i do jakiegoś dobrobytu.
Innym razem opowiemy o tym, że to będzie się wiązało z ogromnymi kosztami związanymi z leczeniem ludzi. Trzeba będzie ogromne środki przeznaczać na ochronę zdrowia w związku z tym, że korzystamy ze szkodliwej dla zdrowia żywności.
A to są naczynia połączone i ten kompleks producentów środków farmaceutycznych to jest znowu wielka domena koncernów amerykańskich. Ale o tym w następnej audycji. Dziękujemy, a dzisiaj ze studia W P S Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.